Siemaneczko, witam we wtorek. Ja, słuchajcie, zabieram się za to, co, czego wczoraj nie skończyłem, czyli pryskanie elewacji frontowej. No i wczoraj mówiłem, że koło bramy nie będę pryskał, słuchajcie, a przecież ją wystarczy otworzyć, nie? I, i wtedy można będzie pryskać, więc tak też zrobiłem, mam otwartą i ten. I będę mógł to opryskać bezproblemowo tam. Nie trzeba gdzieś z wałkiem się bawić. Także zabieramy się za robotę. Co to jest za kabel? Od czego on miał być? A, gniazdko w podbitce, dobra. To co, biorę się za pryskanie, zalewam gruntu, będę musiał chyba ten drugi jeszcze przynieść. I lecimy dalej. Wczoraj nie przepłukałem, mam nadzieję, że mi dyszy nie przykleiło. Ale nie powinno chyba. Zawsze go płukam wodą, a wczoraj jakoś mi wyszło z głowy to. Idę po rękawiczki, tylko jeszcze pogoda się dobra zapowiada, także można działać na zewnątrz. Chyba na te listwy A P U się wezmę, powiem wam, jak skończę to. A później ewentualnie zatarowanie styropianu, jak te startówki jeszcze nie przyjdą do tego czasu. Dobra, mamy to, mamy to. Można palić maszynę i lecieć. Dobra, słuchajcie, wyciągam te listwy, patrzę, jak one wyglądają. Tą listwę. I to jest to samo, identycznie praktycznie jak, jak, jak tamta wewnętrzna, tylko tyle, że ma siatkę ta, a tamta nie ma. I teraz tak, jaki plan? Chyba trzeba je ciąć czterdzieści pięć stopni, powiem wam, tą listwę, bo jakbym chciał dać nawet na wprost, tam wiele osób pisało, jak robiłem wewnątrz, żeby dać na wprost, to i tak musiałbym tutaj ten kawałek wycinać jakoś, żeby to jedno dochodziło do drugiego, więc nie wiem, czy jest sens to robić. Chyba przyniosę piłę i będę se leciał czterdzieści pięć stopni i, i powinno być ok. Tak będzie chyba lepiej. Wydaje mi się. No dobra, to co, idę piłę przynieść. Tu podklejam sobie te pierwsze paski, żeby miał miejsce, żeby ją przykleić. Eee, I no i tyle w sumie. Idę piłę, podłączam prąda i, i będę leciał. Tak się zastanawiam, czy od tamtej strony też już kleić, kurde, bo ten wiatr też będzie pewnie, zanim tam dojdę ze styropianem, to pewnie będzie też ostro wiało. A tam jeszcze trzeba drzwi wstawić, ale drzwi mam plan na sobotę, słuchajcie. Mam też podwalinę, myślałem, że tam dogadywałem się z, ze znajomym, że będzie ten klinaryt, czy tam też purenit, czy zwał jak zwał, ale będzie to same poszerzenie co tutaj. Będzie pasowało elegancko na wcisk w, w tą, w ościeżnicę drzwi, także, także będzie identyczne poszerzenia będą jak tutaj pod tarasówką, jak tutaj, tak samo będzie tam z przodu i tak to będzie wyglądało. Dobra, nic, lecę po piłę i, i będzie zaraz zaczynał to, to klej. Ten klej powinien w sumie trzymać, tam wiatr nie powinien tego chyba gdzieś mi ruszyć, jak już się przyklei. Tym bardziej czyste okna, to powinno być ok.
Dobra, to zaczynamy cięcie. Tylko czekajcie, nie, ja mogę to zrobić od razu sobie. Tak, od środka będzie lepiej. Tylko nie wiem jak z tą siatką, kurde, czy ona będzie, będzie mi się jakoś cięła lipnie. No właśnie, żeby jej nie naruszyć, bo ona musi być na wprost. Kurde, może nie być łatwo, powiem wam. Bo jak ciachnę, to ją przetnę. No zobaczymy, zaznaczę sobie metr czterdzieści. Bo tyle mają, ma długość okien taką mamy. Metr czterdzieści będzie. Ołówek nienaostrzony, nieprzygotowany do roboty. Dobra. Idziemy i tutaj, o. No może być lipa z tym cięciem, powiem wam. Bo to bym musiał, żeby poszło teraz na stronę obojętnie, na tą na przykład. Jak ja to przetnę tak, no pierdzielnę i przetnę całą siatę i, i w rogu nie będę miał tego. Chyba trzeba będzie zmienić, powiem wam, plan działania, no bo tak to pokroję tą siatkę i, i nic z tego nie będzie. Dobra, utnę na wprost na razie. I teraz jakbym chciał walnąć sobie tutaj cięcie z kąta. W sumie tak da radę chyba. Żeby jej tu nie, szkody nie wyrządzić. Żeby to chciało się stać tak, kurde. Dobrze. I coś takiego by to było. No i tak chyba będziemy to robić, wydaje mi się. Na wprost pierw będę ciachał, a później pod skosem i można by było chyba przylepić.
Pierwszy kawałek. Czy na długość dobry mógłbym sobie tak naprawdę trochę dłuższą ciąć, a w razie jak gdzieś mi tu, tu coś... Nie, jest idealnie, dobra. No to odklejamy. I teraz na równo do ramy okiennej. Co mnie tu blokuje, kurde? Co jest? Ona trochę sztywna? Ta gumka? No jakby mi blokowała, żeby to docisnąć, powiem wam. Się odchyla trochę. Czemu tak, kurde? Nie fajnie. Co się dzieje? Pierdzielona, jaka sztywna. No dobra, złapię pierw po długości, żeby było równo. No tak odstaje pizdowato, powiem wam. Nie wiem czemu tak. Mi się tak klei, by chciało, nie mogło. No nie, nie powinno to tak, kurde, być przecież. Nie za bardzo mam jak to docisnąć. Z tamtymi na pewno tak, tak mi się nie działo. Te były normalnie na wprost fajnie. Ta gumka się tu nie podwinęła mi. Z tego co widzę. Nie wiem, czy taśma nie przeszkadza jeszcze trochę. No muszę ten pasek odkleić. A później się zakleję z powrotem. No dolega fajnie do, do tego, ale chciałbym, żeby to bardziej prosto, kurde, było, a nie jest w dziewięćdziesięciu stopniach. W sumie znaczenia to dużego nie będzie miało, bo i tak tutaj przyjdzie klej, przyjdzie tynk, tylko że tyle, że ona będzie tu pod, pod, tak pod skosem trochę. Ale tutaj dolega nam, więc za bardzo nic tu nie zrobimy z tym. Tak naprawdę. Tak musi widocznie być.
Nie wiem, jak ze styropianem tu dochodzi tak naprawdę jeszcze. Ale chyba no, delikatnego luzu zostawiać. Widziałem, słuchajcie, że tam gdzieś na jakichś filmach, że obiło mi się, że są dwójką, czy tam nie wiem, jakimś oblatują sobie budowlańcy białym na koniec. Ale przecież jeśli damy tą oryginalną stroną tutaj cięcie, chociaż nie za bardzo nam to się uda. A zresztą ja przecież docinam styropian na maszynce, więc nie powinno być z tym problemu. I nie za bardzo widzę sens tutaj, kurde, wklejania jeszcze dwójki dookoła. Yy, to musiałbym tu zostawić przykładowo te, nie wiem, dwa i pół centymetra i później wklejać jeszcze dwójkę tutaj do, do tego. Jaki, jaki jest cel tego? Nie, nie mam pojęcia, powiem wam szczerze, i chyba nie za bardzo widzę sens, żeby to robić. Tylko normalnie wklejać grafita tutaj na zero z jakimś lekkim luzem, żeby tu trochę kleju doszło i, i tyle. I, i tak to będzie się miało. Dobra, to co, lecę po kolei i tak przyklejam każdy kawałek. Mam nadzieję, że to nie będzie mi się odklejało, ale nie powinno. Jak klej dobrze przyłapie, to powinno być spoko. Jest na równo? Jest na równo, dobra. No to ciacham następnego, górę i tak po kolei, po kolei. Jeszcze właśnie, kurde, mam kawałek tutaj. To zobaczyłby przy tych drzwiach od razu, jak to będzie, jak to będzie wyglądało tutaj, kurde, czy, czy jakoś tu dojdziemy. Taśmę też mogę odkleić, bo i tak mi to niepotrzebne na razie. Jeszcze trochę gruntu na zawiasie. Nie zakładałem tych zaślepek specjalnie właśnie, żeby... Teraz musiałbym je zdejmować. A właśnie miałem zamówić tamte, miałem za dwa tygodnie zadzwonić, chyba już minęło. Trzeba będzie zadzwonić i zamówić do drzwi tych zewnętrznych. I teraz tak, jak to tutaj będzie się miało? No będzie blokować, czyli tutaj prawdopodobnie przy zawiasach będę musiał powycinać przynajmniej e, tą listewkę. Tylko kurde, tego nie mogę zużyć, bo to idzie na ten. Tak będę miał paska dziesięciocentymetrowego, to wytnę kawałek, oderwę po prostu tą listwę i zobaczę, czy to mi tu się zmieści, kurde, przy zawiasie, że jakiejś rzeźby tu dzikiej nie było. A prawdopodobnie będzie, bo tu tyle luzu nie ma. Ale będzie kiszka. Wysunąć też jej nie mogę, no bo co? Nie będzie do czego jej przykleić. No dobra, nic, będzie jakaś rzeźba. Tak czy inaczej, w najgorszym przypadku trzeba będzie skończyć tutaj i zaczynać tutaj. Co nie za bardzo będzie mi się podobać, ale, ale co zrobić? Później przyjdzie zaślepka, najwyżej ta czarna i może to zasłoni. No dobra, nic, to ciacham następny kawałek i, i tak po kolei lecę.
Dobra, tu mam drzwi obklejone już, ta strona, ta strona, no i zabieram się tutaj za, za przyklejanie. Tak naprawdę nie mam żadnego wyjścia, tylko trzeba to po prostu kleić tak i, i tyle. I, i inaczej tu nic nie wymyślę. Jakbym nie kombinował. Dobra, tutaj, tutaj i tutaj. I tak to będę musiał zostawić. Tylko kurde, jak to z tym tynkiem tutaj będzie, słuchajcie. Tynk do samego zawiasu mi to zaślepki tak nie wyjdą. Kurde, coś jest nie tak, słuchajcie. Czy wejdą? To kiszkowato to, to wyjdzie. Jak ze styropianem dojdę tutaj, tu objadę klejem, to już będę bardzo blisko. Chyba że zostawię tu trochę luzu na styropianie i tą siatkę jakoś tak delikatnie ją wtopimy. Ta, no to jest jedyna opcja chyba. Delikatnie głębiej po prostu tutaj się to obrobi i tyle. Zostawię tu po prostu luzu te, nie wiem, pięć milimetrów przy tej stronie, a później się tynkiem zapryska i będzie chyba git. Tylko nie wiem, czy wtedy mi te zaślepki tu powchodzą. No a coś trzeba będzie wykombinować, no bo inaczej nie przykleję tej, tej listwy. Mógłbym to na, na rogu wziąć przyklej. Musiałbym tego zerwać i tu bym musiał na rogu go tak przykleić na winklu, ale nie, to chyba objadę tak sobie klejem jakoś. Zobaczymy, może damy jakoś radę taką przygiąć na te pięć milimetrów tu po długości i tyle. No bo tak innego to za bardzo wyjścia nie ma, no. Mógłbym w połowie taśmy tak naprawdę wysunąć to dalej. Wtedy by coś to dało. A to i tak nie da mi, nie da rady, żeby to pociągnąć w całości. I tak trzeba ciąć w kawałkach, i tak trzeba ciąć w kawałkach. Więc za bardzo nic z tego nie będzie. No dobra, zobaczymy. Na razie kleję tak i, i zobaczymy, jak będziemy później to przy obróbce robić. Zawsze w razie czego, w najgorszym przypadku będzie można to oderwać i jakoś, jakoś pokombinować. Tylko tyle, że górną trzeba jeszcze o, od, odkleić. Ale to, to się zobaczy. Dobra, to teraz tutaj sobie mierzę tylko ten kawałek i no i jadę z tym po kolei. Teraz jakieś siadanie i po kolei z tamtymi. Dalej będę kontynuował. Jest tego trochę, także będzie zabawy. Przyszedłem tu jeszcze sprawdzić na ten zawias, jak wygląda i powiem wam, że no może delikatnie jest więcej miejsca, ale jakoś bardzo dużo nie ma tego, nie wiem, zobaczymy jak tu będzie z tej strony. Może jakoś się uda tutaj wcisnąć tą, Yy, tą listwę. Tak tutaj i mam ścinki tam z, z tych poprzecznych, jak ciąłem na sześćdziesiątkach na drzwiach. I takie mi tu zostały kawałki. Z tego to jest? Chyba z tego, no bo odłożyłem je na bok, jak tam docinałem. I tak myślę, słuchajcie, że tutaj nie będę zakańczał na zero na razie, tylko sobie do, do końca poszerzenia pojadę, bo przyglądałem tam się na kanale Brukarza, jak on to wykańcza i z tego co widziałem, to styropian dajemy tylko do tego momentu tutaj, o. I tu zakańczamy ten yy, yy, styropian, tutaj nic nie lecimy, bo później tu będzie można elegancko papą tutaj zgrzać sobie pod same drzwi, tak jak pokazywał, tylko u mnie to jest na równo, kurde, a u nich był tutaj ząbek taki na poszerzeniu i właśnie, i ciekawe jak to się będzie miało tutaj. Ale w sumie nie będzie tego chyba widać, kurde, nie? Dojdzie kostka i, i nie powinno być tego widać, chyba że wcześniej trochę skończę, ale to znowu będzie widać białe. Albo lekko wyżej się wjedzie na, nad ten, nie? Jak to się ta, żeby się tam z zerem zgadzało, dobrze ja mówię? I tak się będzie zgadzać, no właśnie. No nie wiem, tak czy inaczej widziałem tam jak papą obrabiali tutaj te, ten cały winkielek i chyba tak samo trzeba będzie zrobić. E, więc biorę tylko te dwa, ucinam z czterdzieści pięć tam i tam i puszczam tutaj do końca poszerzenia. A jak coś, to się później odetnie po prostu i tyle. No i górę i będę mógł przechodzić za winkiel na szczyt i po kolei, po kolei dalej sobie z tym lecieć. Lecą! Ale to chyba nie po mnie, mam nadzieję. E, to, to wojskowe chyba. Gdzie oni dają? Cholera wie. Słuchajcie, mamy zakończony temat yy, klejenia. No i teraz tak, jest zła wiadomość dzisiejszego dnia jest taka, że prawdopodobnie dzisiaj listwy nie dojadą, bo nie dostałem żadnej cynki z D P D, a zawsze wysyłali maila, yy, więc trzeba będzie zmienić plany trochę. Yy, tak czy inaczej yy, mogę iść robić ten styropian, sobie potrzeć sobie kilka tam yy, tych, tych, tych paczek, a może i kilkanaście. No i coś będę musiał myśleć tak, co to jutro rano robić, no bo kurde, tutaj za bardzo nic nie zrobię, wszystko mam gotowe, więc chyba trzeba będzie zmienić plan i montować drzwi jutro od rana. Wydaje mi się. Tylko muszę zobaczyć, czy mam piany wystarczająco. I dzisiaj już se dokończę tu styropian, sobie, sobie poprzycieram.
Tyle samolotów ten, a tyle samolotów cztery poleciało.
No nie wiem, kochanie, to wojskowe chyba jakieś, wiesz?
A, bo myślałam, że jest trzęsienie ziemi.
<laughs> Nie, to nie trzęsienie ziemi. <laughs> No i ten. No i tak, tak chyba zrobię, słuchajcie. Pakuję teraz te sprzęty, zostało mi listew jeszcze na to, żeby obrobić drzwi tamte zewnętrzne, główne. Chyba nawet tam są trzy, cztery mam, to i tak za dużo, ale to w razie jakbym spieprzył którąś, to, to zostanie. No i tak, no i sprzątam te, ten bałagan i wbijam się na garaż i tam zrobię trochę miejsca i po prostu potaruję już. Dzisiaj jeszcze mam te z dwie godziny, to potaruję tam ile się da, a później muszę wziąć się za trawę. Co prawda zwolniła trochę już ze wzrostem, no bo temperatura robi swoje. Trochę na żyłkową skoczę może, no i taki dzień już dzisiaj będzie chyba do końca e, luźny, bym powiedział. No a jutro chyba trzeba będzie wziąć się za drzwi. Wyjścia innego chyba nie widzę z tej sytuacji, bo nic innego mi do głowy nie przychodzi, co bym jeszcze mógł zrobić. W łazience sufit jest do wyszpachlowania jeszcze, ale chyba nie ma sensu teraz w to włazić. E, tak samo jeśli chodzi o posadzki w środku, stwierdziłem, że chyba dopiero je będę szlifował i tam prostował, jak je wygrzeję. W razie czego jak tam miałoby coś, nie wiem, opaść, osiąść, czy coś takiego, to żeby po prostu, no żeby wtedy to zrobić, a nie, że ja poszlifuję, niby wyprowadzę sobie tak, żeby było dobrze, a później wygrzeję i znowu gdzieś się porobią jakieś nierówności, choć nie powinny tak naprawdę, ale lepiej chyba poczekać na jakieś tam wygrzanie tego i, i wtedy dopiero poszlifuję. I tak to się będzie też przedstawiać. Dobra, to nic. Którą mamy godzinę? Za piętnaście trzecia. No to jeszcze z godzinkę, z półtora porobię ten, ten styropian i, i później lecę na kosiarkę. Trochę na żyłkowej, bo dawno na niej nie siedziałem. Trzeba było rów obkosić, kurde. No nie wiem, zobaczę. Coś tam podziałam jeszcze dzisiaj na pewno. To widzimy się w garażu. Okej, słuchajcie, zacząłem sobie tarować. Tak patrzę. Powiem wam, że jak ten styropian, każdy kawałek tak by był, to byłbym zadowolony, bo, bo jest naprawdę igła. Nie ma tak naprawdę różnicy, z której strony trzeć to trzeba by było. Bo z tego co pamiętam, gdzieś ktoś kiedyś mówił, że wypuklonym do przodu. Lekko tylko delikatnie przytaruję i, i tyle. I odkładam sobie tutaj. Robię to tu w środku, żeby na zewnątrz bałaganu sobie po prostu nie robić. Nie wiem, czy jest sens to tą poziomicą sprawdzać tak co trochę. Co, co, co każdy... Gdzie lecisz, kurde. Ta, no igła. Tu lekko wklęśnięty z tej mańki, a z tej lekko wypuklony. No to, to by trzeba było tutaj przyskrobać. Więc jadę i skrobię.
Już chyba nie ma za bardzo co tego tutaj orać, tylko tak o i tyle. I, i następne. No i dobra, jak sobie taruję, jak, jak gdzieś jest mocniej wklęśnięty, to wtedy bardziej po rogach trochę zjeżdżam, żeby to do jakiejś tam płaszczyzny doprowadzić, ale tak czy inaczej luzu na kleju będzie, więc to takie małe odchylenia nie powinny stanowić problemu. Powiem wam, to teraz mam rozkminkę. Jak będę tarował całą zewnętrzną powierzchnię już po położeniu styropianu, nie wiem, czy sobie nie użyć tej mojej zacieraczki. Nie wiem, czy ci, co oglądali, to pamiętają. Eee, zacieraczkę tą, co miałem do tynków. Ja mam też do niej rzep normalnie i papier tam jakiś, powiedzmy, nie wiem, sto dwadzieścia czy osiemdziesiąt. I czy nie łatwiej będzie mi tym sobie lecieć i ładną płaszczyznę robić? No nie oszukujmy się, tarka, a, a kurde kółko o średnicy sześćdziesięciu centymetrów tam jest, czy pięćdziesięciu? To naprawdę mogło, może robić robotę. Gdzieś tam też słyszałem, że y, robią żyrafami. Y, ten, normalnie z odkurzaczem sobie docierają styropian, gdzieś tam słyszałem. Gdzieś chyba na pracach wykończeniowych, czy słyszałem, czytałem gdzieś tam, że gdzieś działają z tym, ale tak myślę, czy się nie może sprawdzić taka, no właśnie ta, yy, ta zacieraczka przy tym. No zobaczę, na pewno spróbuję na kawałku. Jak nie będzie dawać rady, będzie jakaś lipa, no to sobie odpuszczę, ale mogłoby to zadziałać. Kto wie. Przyjdzie czas na test, to będziemy robić. Okej, ja potarowałem tyle, ile czasu było. Lecę. Mam do skoszenia trawę jeszcze. Także mi pewnie i tak z tym zejdzie. Trochę na żyłkowej też pogram. No i co? Jutro działamy z drzwiami prawdopodobnie od rana. I taki też będzie plan. Osadzić te drzwi, powklejać też te taśmy już, yy, znaczy taśmy, no te listwy A P U, yy, na nie zabezpieczyć i będzie można już wtedy zbrać się za startówki. Mam nadzieję, że do południa tam mi tam ogarnę te drzwi, a później, a później będziemy lecieć sobie z tą listą startową. O ile przyjdzie, no ale mam nadzieję, że jutro będzie. Tak też powinno być tak naprawdę, bo w drodze jest, więc, więc koniec na dzisiaj. Spadam, trzymajcie się, do juterka, cześć.